Taki mały dodatek do koltowego materiału o strzelbie Hatsan, do której nie bardzo da się w Polsce cokolwiek dostać, bo Shark się po prostu nie komunikuje. Jestem w Stambule i tutaj wyobraźcie sobie, wchodzę do takiego sklepu, Param, to jest sklep z bronią, wchodzę sobie, wchodzę elegancko, no nawet niezły sklepik, zobaczcie, o, i są strzelby Hatsana. <laughs> Są, takie jak moja są. Dobra, dobra, i tu jest pełno broni. Wszędzie, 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 wszędzie pełno fajnych zabawek. Bardzo dużo tych zabawek. Nawet tu, i tu, i tu. A tu uwaga, o, leży szyna, którą chciałem. Proszę bardzo. 1500 lir tureckich. I mamy to. Można? Można. Właściwie taki turecki sklep wcale jakoś się nie różni od polskich sklepów. No, bardzo duży jest to wybór, fajny jest to wybór, ale na przykład nie ma tu uglu Mohacz. A wiecie dlaczego? Ponoć jest zarezerwowany tylko dla tureckiej armii. To teraz zobaczymy, czy uda mi się wsiąść do samolotu z tą szyną.